Wojciech Majewski, witam po raz pierwszy w roku dwa tysiące trzynastym. Drodzy Państwo, podrożały egzaminy na prawo jazdy, ale mam nadzieję, że większość z Państwa już ten dokument ma i nie musimy się tym martwić. A jeżeli Państwo nie macie, trudno, dwadzieścia sześć procent drożej trzeba będzie zapłacić, żeby korzystać z samochodu. A co dziś w programie? Dziś o hybrydach i samochodach elektrycznych. To auta, które pojawiają się na rynku coraz częściej. Podsumujemy, co było w tej dziedzinie w roku dwa tysiące dwunastym. Nie zabraknie porównania, tym razem Honda C R V i Volkswagen Tiguan, dwa auta napędzane na cztery koła. Myślę, że porównanie interesujące. Będzie trochę historii, tym razem historia Renault, a ponieważ wszyscy emocjonujemy się już Dakarem, o tym, jak Adam Małysz przygotowywał swój samochód w firmie Overdrive, również dzisiaj opowiemy. Proszę Państwa, a więc cóż, po raz pierwszy w roku dwa tysiące trzynastym jedziemy w czasie na jazdę. A teraz w naszym programie o samochodach elektrycznych i hybrydowych, które zaprezentowano w roku dwa tysiące dwunastym albo w tym roku robiły karierę. Rozpoczynamy od Lexusa. To najnowsze dziecko japońskiej firmy L S sześćset H. Gdybyśmy sumowali arytmetycznie wartość silnika elektrycznego i spalinowego, otrzymalibyśmy zawrotny wynik sześciuset osiemnastu koni. Jednak sam Lexus operuje wartością czterystu czterdziestu pięciu koni mechanicznych i zapewne wie, co robi. Podobnie rzecz ma się z momentem obrotowym, stąd parametry obu jednostek napędowych podawane są oddzielnie. Tak czy owak samochód bardzo szybki i niezwykle luksusowy, przede wszystkim znakomicie wyciszony. Ale B M W, marka, która słynie ze znakomitych silników, również pamięta, że trzeba proponować samochody elektryczne. Na paryskim salonie taki samochód się pojawił w wersji plugina, więc w wersji auta, które można ładować w domu. Oczywiście B M W to nie jest marka, która bardzo mocno stawia na samochody elektryczne, przynajmniej nie w tej chwili, bo ogromne sukcesy odnoszą jej silniki spalinowe, zarówno wysokoprężne, jak i benzynowe. Natomiast zupełnie inaczej jest z Toyotą. W dwa tysiące dwunastym roku na całym świecie nabywców znalazło milion hybrydowych modeli Toyoty, a łączna sprzedaż tego typu pojazdów w Japonii wyniosła dwa miliony sztuk, zaś na całym świecie to już cztery i sześć dziesiątych miliona, a więc dziewiętnaście modeli hybrydowych do osiemdziesięciu krajów eksportowanych to jest obraz tego, na co od wielu lat stawia japoński koncern. Oczywiście symbolem samochodów hybrydowych jest Prius, który od wielu lat już na rynku hybryd rządzi. Natomiast Auris to auto, które pokazało się ostatnio w wersji hybrydowej, również zostało przyjęte bardzo ciepło. Natomiast jeśli chodzi o samochody elektryczne, oczywiście rządzi Opel i Chevrolet, a więc Ampera i Volt.
Gdybyśmy chcieli porównać te samochody z Priusem, to ładowanie baterii odbywa się tylko z gniazdka, sześć godzin to trwa, odzyskiwanie energii na przykład podczas hamowania czy toczenia się jest niemożliwe. W Priusie pluginie zasięg na silniku elektrycznym możemy próbować zwiększyć przez delikatne traktowanie pedału gazu, ale i tak nie mamy szans, aby ten zasięg był porównywalny z tym, co oferuje Volt czy Ampera. Oczywiście to zupełnie inne auta i nie da się ukryć, że jeśli chodzi o zasięg i możliwości, w tej chwili samochody amerykańskiej produkcji zdecydowanie dominują, a więc Opel i Chevrolet, Volt i Ampera to auta, które najlepiej reprezentują rynek samochodów elektrycznych w Stanach Zjednoczonych. Natomiast w Europie ten rynek samochodów elektrycznych jest zdecydowanie mniejszy. Z większym trudem przebijają się marki, szczególnie francuskie, ale Fluence i Kangoo to samochody, które mają ogromną szansę, aby ten rynek europejski podbić. We Fluencie zamontowano silnik elektryczny, który generuje siedemdziesiąt kilowatów mocy maksymalnej, a więc około dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych i dobry moment dwustu dwudziestu sześciu newtonometrów. Natomiast Kangoo napędza elektryk o mocy czterdziestu czterech kilowatów, czyli sześćdziesiąt koni, ale to inny charakter samochodu i oczywiście inne oczekiwania. Własność pojazdu i baterii została rozdzielona, dzięki czemu cena zakupu samochodu jest niższa, akumulatory pozostają własnością Renault, a klient użytkuje je w ramach opłaty abonamentowej. To jest ten nowy pomysł, który ma ogromne szanse przyjąć się w Europie. Producent gwarantuje dostęp do zawsze sprawnego akumulatora o pojemności powyżej siedemdziesięciu pięciu procent, a zasięg tych samochodów jest naprawdę imponujący. W cyklu mieszanym Fluence sto osiemdziesiąt pięć kilometrów, a Kangoo sto siedemdziesiąt kilometrów. Warto wiedzieć, że baterię można ładować korzystając ze standardowego gniazdka z uziemieniem. A teraz o historii, tym razem historii Renault. Początek tej marki to podobnie jak w większości innych firm samochodowych, wszystko związane było z jedną ważną osobą, tym razem Louisem Renault, który już od najmłodszych lat wykazywał się dużą smykałką do wszelkich spraw związanych z mechaniką, elektrycznością i silnikami. W wieku dwudziestu jeden lat stworzył swój pierwszy pojazd, który skonstruował w warsztacie, zresztą w warsztacie, na który została przerobiona szopa w jednej z posiadłości należących do rodziny. Już w następnym roku, w osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, razem ze swoimi starszymi braćmi, Marcelem i Fernandem, zakłada firmę Bracia Renault z siedzibą w Billancourt i kapitałem o wysokości sześćdziesięciu tysięcy franków. Pierwsze auto to typ A, dwumiejscowy samochód z jednocylindrowym silnikiem De Dion-Bouton o pojemności dwustu siedemdziesięciu centymetrów i mocy niecałych dwóch koni mechanicznych. Kolejne lata przynoszą gwałtowny rozwój fabryki, ale w roku tysiąc dziewięćset czternastym, kiedy wybucha pierwsza wojna światowa, Większość produkcji skierowana jest na potrzeby wojsk sprzymierzonych. Wówczas to wjeżdżają ciężarówki, także czołgi i słynny czołg F T siedemnaście. Po zakończeniu działań wojennych obok aut osobowych dziesięć C V powstają również samochody ciężarowe, lekkie ciężarówki, traktory i firma rozwija się błyskawicznie. Coraz częściej myślami przenosimy się na rajd Dakaru, ale tym razem razem z Adamem Małyszem wybieramy się do firmy Overdrive, gdzie przygotowywali mu samochód na Dakar.
Po przyjeździe tutaj dowiedzieliśmy się wiele rzeczy, które są ważne w tym samochodzie, czyli obsługi całej elektroniki, którą mamy tutaj w, w kokpicie, e, obsługi mechanicznej, co my sami możemy zrobić z tym samochodem.
Te nasze ostatnie przygotowania, nasze przymiarki w samochodzie również przebiegają bardzo sprawnie, ponieważ mamy świetną, e, świetną jakąś taką nić porozumienia pomiędzy, pomiędzy nami a, a zespołem. Także jestem przekonany, że to będzie działało super.
Sukces na rajdzie Dakaru, zresztą nie tylko na takim rajdzie, to współpraca zawodnika i ekipy przygotowującej samochód. Skoro wszystko gra, jeśli chodzi o jedno i drugie, wierzymy w sukces Adama Małysza i Rafała Martona. Absolutnie nie chcę Państwa przekonywać, że Tiguan jest to samochód terenowy, bo takim nie jest. Natomiast e, wędrując po tych chaszczach, gdzie w tej chwili jeździmy, myślę, że przekonałem i siebie, i Państwa, że jest to samochód, który w terenie sobie daje radę. Zresztą pewnie Państwo wiedzą, że to auto występuje w dwóch wersjach. W wersji offroadowej, wtedy ten kąt natarcia z osiemnastu stopni robi się dwadzieścia osiem stopni i jest to zupełnie już inne auto. Tiguan ma tę przewagę na przykład nad C R V-em, że ma właśnie wersję offroadową. Wtedy w ten teren można wjechać i nie obawiać się, że przy bardziej stromym podjeździe utkniemy, bo to auto jest do tego przygotowane. Ale nie jest to samochód terenowy, natomiast napęd na cztery koła to jest napęd typu Haldex. Niektórzy twierdzą, że Haldex to nic nie warte. Drodzy Państwo, ja uważam, że Haldex w tym samochodzie, po pierwsze, jest to rozwiązanie mądre, bo normalnie napęd jest poukładany w ten sposób, że dziewięćdziesiąt procent jest napędu na przód, dziesięć procent na tył. Natomiast gdy wyruszamy w teren, gdy potrzebny jest ten napęd na tył, on się dosyć szybko i zgrabnie dołącza. No i wtedy jest zupełnie inaczej, bo może być na przykład pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, albo w zależności od potrzeby elektronika jest po to, aby odpowiednio ten napęd rozdzielać. Te Haldexy współczesne to jest coś zupełnie innego niż pięć lat temu. Wtedy mówiło się, że Haldex właściwie jest to taki system, który czasami wprowadza samochód w poślizg, dołączając się w najbardziej nieodpowiedniej chwili. W tej chwili sytuacja jest zupełnie inna. Haldex włącza się niemal natychmiast, kiedy istnieje uślizg kół. Zresztą w Tiguanie może być jeszcze dodatkowa blokada.
Wtedy ten samochód jakby zachowuje się lepiej podczas śliskiej jazdy na zakrętach, przyhamowuje koło, które wpada w poślizg i automatycznie wyprostowuje samochód, aby można było bezpiecznie się poruszać. Dlaczego auta typu S U V odnoszą taki sukces nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie? Przede wszystkim dlatego, że dają komfort podróżowania, wygodnie się wsiada, siedzi się wyżej, wygodnie się prowadzi i dają poczucie bezpieczeństwa, bo jednak samochód, który ma swoją masę, który ma wiele ciekawych systemów, jest autem dającym inne poczucie bezpieczeństwa niż limuzyna. No ale oczywiście za to wszystko trzeba trochę zapłacić, ale mam nadzieję, że pokazując ten samochód Honda C R V, przekonamy Państwa, że to są samochody naprawdę warte uwagi. A więc ruszamy. Najpierw przyglądamy się zawieszeniu. Mamy z przodu kolumny MacPhersona, z tyłu układ wielowahaczowy. Nowością jest samoadaptacyjne elektryczne wspomaganie kierownicy, oferujące kierowcy większą siłę wspomagania podczas wykonywania manewrów przy niskich prędkościach, podczas jazdy w terenie oraz precyzyjne reakcje podczas jazdy z większą prędkością. A teraz dwa słowa o wymiarach i tu ciekawostka. W porównaniu z modelem poprzedniej generacji długość i wysokość Hondy C R V zostały zredukowane odpowiednio o pięć i trzydzieści milimetrów, co nie miało jednak negatywnego wpływu na przestronność kabiny pasażerskiej. To jeden z przykładów realizacji filozofii Hondy. Maksimum człowieka, minimum maszyny. Ale oczywiście silniki są ważne i tutaj mamy dwie jednostki napędowe i przewaga Tiguana jest tutaj zdecydowana. Mamy dwa dwa diesla i dwulitrową benzynę, a w samochodzie niemieckim mamy ogromną gamę silników do wykorzystania i tu przewaga Tiguana jest wielka. I na koniec, drodzy Państwo, informacja, a właściwie ostrzeżenie dla tych, którzy na narty się wybierają. Proszę Państwa, bardzo źle kieruje się samochód zarówno w butach narciarskich, takie cuda też już widziałem, jak i w tych potężnych butach po nartach. Chyba jednak warto założyć takie typowo normalne, samochodowe obuwie. To wszystko dziś. Do zobaczenia, usłyszenia za tydzień.